Pozdro, witam was wszystkich bardzo serdecznie, słuchajcie, naprawdę jest niesamowita rzecz na serwerze, bo wchodzę sobie tutaj na serwer, jesteśmy ładnie w barierze. Jak możecie zobaczyć, tutaj jest Aberka i tu jest Macioszek, ale za chwilkę do nich podejdziemy, ale powiedzieli mi na samiutkim początku, że są jakieś super zadania dla mnie i podobno jakaś niespodzianka, więc się fest jaram, że będę mógł dostać jakąś niespodziankę. Prawdopodobnie Herobrine przygotuje pierwszy raz jakiś prezent dla mnie, więc muszę teraz na szybkości oczywiście tam pobiec, ale pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał, zostawiajcie łapeczki i wbijajcie również na sklep, kupujcie rzeczy Bobo Team i jakieś różnego rodzaju inne rzeczy. Od 99 zł macie darmową dostawę, więc polecam wam bardzo serdecznie. No i dobra, cześć chłopaki, witam bardzo serdecznie, pozderki panów!
Eluwa. Siema.
Ela!
Wiecie, jak się cieszę, że przyszliście do mnie i powiedzieliście, że tam są jakieś zadania i jakiś prezent dla mnie? Ja się fest cieszę.
To wiesz co, ja bym się nie cieszył.
Ale tam jest jedna tabliczka, która ci się nie spodoba.
Tak, ja bym się nie cieszył o tak od razu.
Jaka? Ale mówiłeś, że tam jest jakaś nagroda dla mnie.
Bo jest, ale...
To poczekaj, ja sobie to przeczytam.
Ale to musisz przeczytać, bo serio.
Witam, witam Bobiksa. Tak się do mnie mówi? Nie wiem.
No może on cię tak nazywa.
Ale on nawet nas wszystkich przezywa, stary, cały czas.
Ale dobra, ale Bobiksa, ja rozumiem, Bobikson, Bobo, ale Bobiksa. Dobra, nieważne. I o zdrowie pytam. A bardzo dobrze, panie Herobrine, nie wiem, gdzie pan jest, ale bardzo dobrze, a u pana? Dobra, słyszałem, że chcesz odzyskać konika Krzysia. Pomogę. Konik Krzyś, ale fajnie, coś z konikiem.
Ja bym mu nie... Ja ci powiem tak, ja bym mu nie wierzył.
No, czemu?
No stary, musisz do końca przeczytać, to się przekonasz.
Ale no konik Krzyś, przecież to widzę. Wykonaj zadania. Pierwszy, znajdź dirta. Drugie, wybuduj choinkę. Trzeci, rozwal ją. Ale zaraz, co on chce, żebym zbudował choinkę?
O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
A co ty jesteś już pijany, chłopie? No może po 15, ale poczekaj, znajdź dirta, zbuduj choinkę, rozwal ją. Jeżeli ci się uda, to konik czeka w świątyni. Masz 10 minut i jeżeli ci się nie uda, Macioch rozkazuje ci...
O partigiano, portami via. O bella ciao, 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 ciao,
No zostaw mnie, nie! Nie, ja cię wrzucam do...
Ej,
Co ty
ciao.
widzisz?
robisz?
On nie pomaga, on nie pomaga.
Macioszek, pomóż mi. No on nie pomaga, on tylko przeszkadza cały czas.
No bo ty chcesz, ty naprawdę myślisz, że Herobrine da ci konia.
No,
Serio.
Ale widzisz, Bobo, bo nie przeczytałeś jeszcze najgorszej tabliczki, tak mi się wydaje.
a... No. Rozkazuję ci zabić konika pozderki cwely.
Te partigiano.
Ej, Macioch, nie możesz rozwalić tego konika!
Ale to nie, jakby widzisz sam, że on mi to rozkazał, jeżeli się nie uda wykonać zadań.
Ale poczekajcie, bo ja zastanawiam się jedno. Mam tutaj znajdź dirta, zbuduj choinkę, rozwal ją i masz 10 minut. A kiedy zaczynają się 10 minut?
A ja nie, no pewnie wtedy, kiedy powiesz wielkiemu panu z brodą, że
Ja nie wiem. Ja nie wiem, nie pytaj.
Mhm.
zaczynamy.
A!
Ale może tak, no wtedy, kiedy powiesz, nie wiem, start.
Dobra, a pytanie, pomożecie mi z tym, bo będę miał konika, ale fajnie, co nie?
Znaczy, ja tutaj widzę bardziej tabliczkę, że Macioch rozkazuje ci zabić konia.
No.
Ale no ja nie chcę.
Ale przecież nam się uda szybciej niż 10 minut, no co wy nie wierzycie w to?
Wiesz co, no jedyne co to tabliczki są pisane do ciebie, więc ja nie wiem, czy możemy ci pomóc.
Wow.
Ja mogę, ale nie wiem.
Nie, ewidentnie nie możemy, tylko znaczy wiesz, tu masz tak, znajdź dirt, mega proste, zbuduj choinkę, mega proste, rozwal ją, mega...
No.
Stary, to się da zrobić w 2 minuty,
No właśnie wiem!
ale ty oczywiście, jak to ty powiesz, nie, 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 choinka musi być duża i nie mogę rozwalić...
Ale musi być, oczywiście! Dobra, chłopaki, panie Herobrine, mój oczywiście cudowny, piękny, chciałbym rozpocząć to wyzwanie.
Ja nie wierzę.
3, 4, czas start! Dobra, chłopaki, jesteście? Chodźcie, pomóż mi dirta kopać.
Tak.
Dobra, idziemy dirta, będziemy mieli a w ogóle jeszcze tego konika, gdzie jest ten konik? Bo ja sobie chciałbym go zobaczyć.
Ja się nie znam na tej jakby tutaj, ja nie wiem.
Macioszek,
Ale powiedział, że w świątyni będzie, tak napisał.
tak, świątynia, tylko gdzie tu jest?
No to tutaj. Tutaj jest świątynia, tak.
Tam jest? Tam jest konik! Ej, to jest, on się nazywa Krzysiu, czy jak?
A nie wiem, no pewnie, no to jest twój konik, ale...
Poczekajcie. On się nie nazywa, ale poczekaj, mam pytanie, jak tutaj wyjść teraz z tym konikiem? Ej, ja mogę sobie...
Ty, ale stary, tutaj nie da się przejść.
Co? Ale to pytanie, poczekaj, ja wyjadę. Ej, mogę go ruszać, czy nie za bardzo teraz? Poczekajcie.
A no spróbuj wyjść, no ale jakoś ja tutaj nie...
W sumie mogę?
To jest bariera, stary, znowu.
Ej, no chyba nie mogę za bardzo. A tu się nie da wyskoczyć. No nie gadajcie, że tu jest takie dobra. Ej, ewidentnie chyba trzeba zrobić te zadania. Ale to w takim razie, kiedy ja dostanę ten, jak to się nazywa, to wejście? Jak skończę te zadania, czy jak?
No tak, wtedy będzie to odblokowane.
Ja się nie znam. Ja jestem tutaj nowy.
Tak mi się wydaje.
Bo ja też się w sumie nie... W ogóle minęła już jedna minuta, dobra, bo ja tu gadu gadu, a ja muszę szybko dirta jakiegoś znaleźć. Oczywiście trzymajcie mi kciuki w komentarzach.
Co ty, ale to już się zaczęło?
Co?
Już się zaczęło?
No nie, no to...
No bo ja wcześniej chyba powiedziałem, nie?
No tak, ty już dawno powiedziałeś, to jak ty chcesz to wykonać?
O nie, ale to muszę tu dać radę. Dobra, poczekaj, tu jest zejście do tej kopalni. Pamiętam, że tu jest dirt. <laughs> Raz uciekałem przed takim, no, ale nieważne. Bierzemy tutaj ten cały elegancki dirt.
O, tu jest, dobra, to my ci nie możemy
Dobra, kopiemy.
Chodź tutaj.
pomóc.
Chodź tutaj, musimy to wziąć.
A, bo ja mam w ogóle 20, wiesz? Ja już mam 20 sztuk.
Masz 20, czyli możecie...
Subujcie kanał.
Subujcie kanał Bobo Minecraft, to bardzo ważny kanał, prawda, Aberka?
Znaczy ja chciałem tak powiedzieć, żeby pomóc, bo ty zapomniałeś i ja nie wiem, czy zasubskrybują, to może ich przekonaj.
A, to jak coś, to pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał, zostawiajcie łapeczki, wbijajcie również na sklep od 99 zł.
www.abra.ety, pierwsza linijka w opisie.
No to macie, więc jak coś, tu zapraszam, ale chyba mówiłem na samym początku.
I tam są rzeczy fajne w sumie.
Ale dobra, no nieważne, może...
A ja nie wiem, nie pamiętam, jest tak rano, że ja nie pamiętam.
No na pewno, 19 jest.
O bela ciao, bela ciao, bela ciao, ciao, ciao.
<laughs> Dobra, słuchaj, co tobie się dzieje? Czy ty możesz normalnie pomóc?
Jak widzisz, on nie pomaga.
No, on jest
On nie walczy o
Oseje
chłopie jakiś
konika Krzysia.
mojo de partigiano.
walnięty na łeb. Ej, mam pytanie, zabijamy go z łapki?
Wiesz co, no jakby to chyba zabierze
Tu mi devi
Nie, dawaj z tym lamusem, dawaj tego lamusa,
sporo czasu, ej, ale to czas zabiera tylko.
seppellir.
bo on same problemy tutaj robi, go cyk elegancko tutaj z łapeczki wyjaśniam.
Panie! Jedno piwko czy dwa to tam wiesz. Au, au, au.
Co? Jakie piwko? Ty masz konika Krzysia mi tutaj pomóc łapać, a nie!
No to...
Oj, cyk, spa... Wow. Ty, Dobra.
Okej, to było mocne. Wiesz co, może lepiej wróćmy do kopania dirta, bo tylko czas ucieka.
Właśnie musimy wracać, poczekaj, bo już mamy 7 minut odjąć 3, to ile to jest?
Co? 7 odjąć 3 czy 10 odjąć 3?
3, no. Nie, 7 odjąć 3.
No to 4.
4 minuty już to kopiemy.
4.
Dobra, dawaj szybko, bo musimy na szybkości zrobić to wyzwanie.
Ej, ja mam dużo dirta, ja mam stack dirta, ale...
Ale nie, bo to musi być duża choinka, bo choinkę można zrobić tylko i wyłącznie jakąś dużą. To musisz...
Czyli co ile potrzeba tego dirta? Bo wiesz, ja nigdy nie robiłem w sumie tej choinki.
To muszę ja mieć jakoś tak i jakoś ty musisz mieć tak. Coś takiego.
No dobra, to ja już to, wiesz co, to ja ci może wyrzucę wszystko, co zebrałem, trzymaj.
Ile masz?
Ponad stack tutaj już nawet mam.
Dobra, o, elegancko, to jeszcze kop, jeszcze kop.
Ej, serio, ja nie chcę zabijać tego konika, więc jakby...
Ale to, no to właśnie musisz mi wtedy pomóc
No
Dobra, czemu
i
tak.
ktoś mnie zabił?
musimy... To Macioszek cię zabił.
No właśnie, co wy się kłóci... No nie, no to nie ja, to Bobo.
Miałem tam 12 klocków dirta i je straciłeś.
Ale to Bobo.
Co? Ale to... Co, dobra, może to byłem ja. Dobra, chłopaki, oddawać mi dirta i musimy szybko, oddajcie. Dobra, oddaj mi.
A macie moje itemy, czy się wszystkie spaliły?
Nie mamy, spaliły się. Oddaj mi dirta, szybko, Aberka, bo już minęło 5 minut. Dobra, mamy tu już. Dobra, bierzemy. Jak coś to mamy...
5 minut to ty powinieneś zrobić całą choinkę i ją 3 razy spalić.
Ale jak spalić? Ja nie będę palić choinki, nie ma szans, nawet jej nie zniszczę. Może Herobrine'owi tu się spodoba i będzie okej, będzie choinka. Mam pytanie.
A, czyli ty nie spalisz choinki?
No ale to nie wykonasz zadania.
Ale to ja muszę ją rozwalić?
A, to po co my robimy? To po co?
No tak,
No
Jezu, co za
Bobo, no przecież było tam...
nie,
No nie, no
dzban!
no dobra.
ja będę musiał konika załatwić, no ja nie chcę.
No nie, nie możesz go załatwiać. Dobra, poczekaj.
Nie chcę przecież.
Robię już tutaj cyk, choinkę, tylko boję się, że mi tego dirta może nie starczyć.
Papara papa. To jest grzyb.
Ej, wiecie co? Sam jesteś grzyb, to będzie piękna choinka.
Nie, to jest jakiś kloc. To jest jakaś kupa.
Ej, ale od kiedy choinka ma pień z ziemi?
A od kiedy Aberka ma mózg?
A...
No właśnie, nigdy Aberka nie miał mózgu.
Ile...
Dobra, <laughs> to było dobre.
<laughs> Ej, wy jesteście naprawdę jacyś, no po
Panie
<laughs> No.
prostu niespełna rozumu.
Herobrine, jak już pan nas słyszy i pan słyszał, że no właśnie, ja chcę na przykład uciec z bariery, czy pan słyszał, że Bobo chce konika, to czy może pan zrobić ustawkę 1 na 1, Abra versus Bobo i ten, kto przegra, dostanie bana na tym serwerze?
Co? Słyszę. Sam się ustaw.
Please!
Co? Jakiego bana? No to chyba żeś powariował. Ej, dobra chłopaki, idźcie po dirta kopać, proszę was.
Jeżeli pan słyszy moje pragnienia, to byłbym bardzo wdzięczny, gdyby
Dirta potrzebuję więcej.
pan dał jakiś znak, nie wiem, burza, pioruny, pan zawsze robił takie rzeczy.
Dobra, ja idę.
Au! O.
A o co ty zapytałeś jeszcze raz?
O. O ustawkę 1 na 1.
Ale z kim? Ze mną?
No chyba tak.
Ale to nie, nie możesz teraz, bo ja tutaj robię tą choinkę, nie możesz mi przeszkadzać, bo ja czasu naprawdę nie mam i muszę, potrzebna mi jest każda minutka.
Panie, nie strzelaj pan we mnie, bo ja mam 2,5 serca, no.
Ale to... <laughs> Śmiesznie by było jak...
I co wy robicie, chłopaki? Co to za jakieś błyskawice tutaj walą?
Ty! O, ten Herobrine normalnie rozwalił Aberkę!
Co wy odwalacie? Bobo!
Poczekaj, ja tutaj stawiam tą normalnie tego klocka.
No nie, no nie mogę.
Cyk, muszę tutaj postawić, dobra, elegancko. Masz, Maciuszek, troszeczkę dirta, czy niekoniecznie?
Ej, ja w typa nie wierzę, ja mu mówię, żeby dał
Mam dirta.
Dobra, to chodź tutaj do góry.
jakiś znak, a jego znakiem jest zabicie mnie.
Wow, co to mnie?
Jaki to ma sens?
Mam dirta, bo wiesz co?
Jeszcze te gówna mnie atakują, no.
Dużo mam dirta, bo się okazało, że mieliśmy w skrzyni dużo dirta, to pewnie ty pozbierałeś.
A! Dobra, tu daj mi, złap.
To pewnie ty pozbierałeś, trzymaj, dużo tego jest, naprawdę.
Ale to, dobra, nie wiem, okej, elegancko, dziękuję bardzo. Jeden stack to jest dużo?
No nie, tam drugi prawie wyrzuciłem.
A to nie wiem, jeden tylko dostałem. Dobra, nieważne. Postawimy ile tego tylko tutaj da radę. I mam pytanie w ogóle, chłopaki. 10 odjąć 3 to ile to jest?
15.
No co?
Nie, nie, nie słuchaj go, to 7.
Czas mi się skończył?
7, nie, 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 to jest 7.
7! No nie, weźcie coś z tymi płaskami zróbcie, bo mi normalnie one rozwalają system, tutaj denerwują cały czas i tylko problemy robią.
Patrz, Bobo, próbuję do ciebie dołączyć. LOL!
Dobra.
Abra, co ty odwalasz cały czas?
Co on robi?
Dlaczego mnie trafia piorun? No ja prosiłem tylko o ustawkę.
O, Bobo, zobacz, mam 10 dirta jeszcze, trzymaj, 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 bo mi się nie przyda.
No. Dobra, szybko poczekaj, ja tutaj muszę postawić.
Pyk.
Dobra, poczekajcie, 11 odjąć, 11 odjąć 3.
Nie spadł!
11 odjąć 3.
No to będzie 8.
8, mam jeszcze 2 minuty, dobra. Elegancko jest choinka zbudowana.
Ty, ale ty rozwalić to jeszcze masz.
Patrz. No właśnie muszę, ale podoba wam się ta choinka, czy nie?
No jakby mi się bardziej
Ty, no całkiem fajna chyba.
No?
grzyba przypomina.
Jak to żeś grzyb? Dobra, dawaj, rozwalamy ją szybciutko. Zostało jeszcze 1,5 minuty. Dobra, na szybkości musimy ją teraz pełen speed. Tylko poczekaj, żeby tam się dało wejść do góry. Zrobię takie schodki eleganckie.
A, dobra, popsułem, okej.
I żeby... Poczekaj, bo naprawdę możemy nam się... Mamy jeszcze minutę 20. Dobra, Aberka, chodź tu szybko. Szybko mi tu pomóż rozwalać tą choinkę. Maciuszek, rozwalasz?
Dobra, rozwalam, rozwalam.
Dobra, Maciuszek też.
Ja muszę zobaczyć, czy łopatę mamy w ogóle.
Przyjdź. O dobra, bez kitu łopatę. Musisz łopatę na szybkości teraz znaleźć i będzie epicko ogarnięte. Dobra, pomagasz tam, Aberka?
No, a co robię?
Dobra, już się bałem, że tam...
Ej, niestety, ale nie mamy łopaty, także możemy mieć naprawdę problem teraz.
Że co? Dobra, to szybciutko musisz tutaj pomóż. Chodź tutaj z łapeczką i niszczymy.
Pomagam, pomagam.
Szybko to niszczymy. Dobra, ja tu jestem u góry. Zostało nam jeszcze, słuchajcie, 50 sekund. Damy radę?
No to
O, damy radę, nie wiem, czy
Dawaj, na
bez
damy radę.
szybkości.
szans.
Jest szansa, dawajcie szybko. Lecimy, lecimy, lecimy. Wszyscy, wszyscy.
Ej, ale tak we trójkę może nawet damy radę.
Elegancko.
Ej, serio, będzie blisko.
40 sekund. Dobra, 40 sekund.
Będzie mega blisko.
Szybko.
Ale jakbyśmy mieli łopaty, to by to już było zrobione.
Szybko. Szybko, Maciuszek, szybko.
To ja rozwalam szybko jak mogę.
30 sekund! Ostatnie 30 sekund, dobra, na pełnym speedzie. No nie!
Ej, <laughs>
No nie, mówcie, że nam się nie uda. Poczekajcie, jeszcze mamy 20 sekund. Poczekajcie, 20 sekund. Cyk, elegancko, dobra, poczekajcie. Ej, może się uda! Już naprawdę fest mało zostało. 10, 9, 8, 7, 6, 5,
ej, to się może udać serio. No dawać. <laughs>
O nie!
4, 3, 2, 1!
No nie, jeszcze Abra, słuchaj, zdedał.
Nie! Ej, czas już skończył się!
Ej, co? Ej, nie wierzę w to, zobacz.
Jak mało!
10 klocków nam zostało na 3, zabrakło nam 10 sekund może.
Nie! Ile tu jest? Ale ile tu jest klocków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Serio 10! Ej, no co?
Ja nie mogę, ale widzisz te pioruny? Ej, one cały czas nawalają, on jest zły, on jest zły bardzo.
Ale to bucha wszystko! Ale za co jest zły?
Herobrine. Nie wiem, za to, że nie wykonaliśmy zadania chyba.
Ej, to ja mam pytanie teraz.
No, jakie?
Możesz mi tego konika nie zabijać?
Ale słuchaj, no ja nie wiem, bo to jakby nie mogę ja decydować.
No proszę cię, no nie zabijaj mi, no. Ja przecież pani No.
Dlaczego mnie pioruny zabijają 10 razy z rzędu? Co ja komu zrobiłem?
No bo się nie słuchasz pana Herobrine'a i tylko dlatego. Ja mam do was prośbę, chłopaki, możecie mi tego konika nie zabijać? Zobaczę w ogóle pytanie, czy to jest już otwarte, czy nie.
Nie ma bariery, byku.
Co?
Chyba, ale jest płotek. A da się go rozwalić?
Ej, nie ma bariery, naprawdę, nie ma jej.
Ty, to dawajcie ten płotek, na szybkości łapkami niszczymy.
Ja mam kill off nawet, słuchajcie.
Ale i biorę tego konika, dobra? Mogę tego konika wziąć?
No.
No ja nie wiem, no on się...
Ej, no nie możesz, Bobo, w
No...
No czemu?
sensie wiesz, o co chodzi. Ja nie wiem, co zrobić, no bo ja tutaj...
On się chyba Nie, to nie jest konik Krzysiu, tak mi się wydaje, ale to jest taki tak fajny konik.
Ja nie chcę rozwalać go.
Ale no...
Ale on mi rozkazał, on mi kazał.
No i co? I ty po prostu chcesz tak podejść i tego konika, no.
No nie wiem, no słuchaj, no zobacz, tu jest jego głowa, to jest...
No ale Macioszek, ja cię jakoś muszę przekonać. O patrz, ja sobie elegancko pojadę tym konikiem i widzisz wszystko easy peasy.
To jest...
Oj! Nie!
Co? No nie, no Bobo, co ty zrobiłeś?
Nie! Chłopie! Nie! Co to się dzieje z tym konikiem? Poczekaj, bo ten...
Ty naprawdę spalisz konia,
Nie wiem,
No
typie?
ale jak się spali, to nawet...
nie! Szybko chowam konika. O dobra, żyje już konik. Weźcie, uważaj. Co ty...
O nie!
Co ty robisz, Macioszek?
Podpalił się!
Nie zabijaj go!
Podpalił się!
Ej, Macioszek to robi specjalnie, czy co?
Podpalił się!
Macioszek, ty specjalnie...
Nie no, Bobo, ja po prostu nie panuję nad nim.
Ty specjalnie wjeżdżasz w ten ogień!
Panuję nad nim.
Nie, zostaw tego konika! No nie, Macioszek!
Nie! To nie, stary, nie...
Belka...
Co?
On spalił konika.
Ale ani nie ma konia, ani maciocha.
Macioszek też się spalił?
Ale... No ale no co ja zrobiłem teraz?
Co? Co to było? Co to za strzela w ogóle jakiś piorun?
Ej, Bobo, widzieliście, co się stało?
Czemu mnie one biją, no?
Ej,
No
Dlaczego?
chłopaki, no, co się dzieje?
rozwaliłeś konika! Gdzie jest Abelka?
Nie, Bobo, nie chciałem, on się sam podpalił, ja nie panowałem nad nim, naprawdę.
No na pewno, srata tata, nie odzywaj się do mnie. Dobra, <laughs> możesz się odzywać.
Czy może mi ktoś powiedzieć, czemu znowu zostałem zabity przez pioruny?
Ja mam pytanie, czemu mój konik?
No bo ty cały czas mówisz, że to jest żart.
Ej, nie no, poczekajcie, ja muszę zobaczyć te tabliczki. No ten głupi cweluch, za przeproszeniem, najgorszy cweluch, czemu mi tu normalnie wysadziłeś tego konika?
No i dlaczego mnie bije, jak ty go obrażasz?
Oj.
No co jest?
<laughs> Ale fajnie, gdzie ty jesteś, Aberka?
Ej, to jest naprawdę, słuchajcie, porąbana sytuacja.
Aberka, gdzie ty jesteś?
Tutaj, nie no, on znowu go piorun zabił.
Gdzie jest Aberka?
Przecież go cały czas załatwia piorun, to jest chore.
Poczekaj, dawaj będziemy go obrażać, Aberka będzie pioruny miał. <laughs> Gdzie jest Aberka? Poczekaj.
Ej, to jest dobre, no.
Ale lamus, cweluch najgorszy!
Ale, no nie,
<laughs> Cweluch najgorszy!
dostałem piorunem. Dostałem piorunem. Ja wolę już nie, ja wolę już nic nie dostawać chyba.
Dobra, ale jeszcze raz, jeszcze raz, gdzie jest ten Aberka? Poczekajcie.
Nie wiem gdzie, o tutaj jest.
Gdzie?
O, zobacz, tu się odradza, przy więzieniu.
Gdzie? A, cweluch!
Elo!
Cweluch! Co to? Ty, zabił mnie Aberka z łapki. Ale jesteś lamusem najgorszym. Dobra, powiem wam tylko tyle. Macie szczęście, że to nie był konik Krzysiu, bo już się bałem, że to był konik Krzysiu, to wtedy byś ty, Macioszek, miał normalnie przekichane i ty, Aberka, też byś miał przekichane.
Ale to było, słuchaj, musisz... Ja nie chciałem naprawdę mu zrobić krzywdy, tylko to był rozkaz.
No?
On mi rozkazał po prostu go zabić.
No dobra, okej, niech tak będzie, słuchaj. Wow, czemu on teraz nas strzela tymi piorunami?
I cały czas pioruny nawalają.
Ale dobra, on się wkurzył na ciebie, czy na mnie, czy na kogo? Czy na tego cwelucha?
Mi się wydaje, że na niego jest cały czas zły, bo on, wiesz, obraża go cały czas.
<laughs> Ło. No tak, obrażę go, dobra, to ja w takim razie będę już kończyć ten odcinek, naprawdę. Ulga z serduszkami zeszła pod tym względem, ponieważ to nie był konik Krzysiu, więc naprawdę pod tym względem jestem naprawdę happy, bo jakby to był konik Krzysiu, to ja bym sobie normalnie nie darował. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, zostawiajcie łapeczki i wbijajcie również na sklep z koszulkami. Od 99 zł macie darmową dostawę, więc polecam wam bardzo serdecznie. A mi tutaj oczywiście nie pozostaje nic innego, tylko wymyślić jakiś sposób, żeby stąd uciec. Tu jest jakaś skrzynka, ale pusta. Trzeba coś z tym zrobić, a na tą chwilę naprawdę dziękuję wam wszystkim i wielkie, przeolbrzymie pozdro!